Stosując te trzy kroki, nie dasz się oszukać agentowi nieruchomości. Do mojej kancelarii coraz częściej trafiają klienci, którzy podpisali umowy z nieuczciwymi pośrednikami nieruchomości. Rynek już nie jest taki jak kiedyś. Pali im się grunt pod nogami. Na te trzy pułapki uważaj. Kto płaci prowizję i kogo agent tak naprawdę reprezentuje? Większość ludzi myśli, że jeśli zatrudniają agenta, to działa on w ich interesie. Bo w końcu tak być powinno. Ale co jeśli bierze prowizję i od ciebie, i od kupującego? To nielegalne i nielojalne wobec klientów. Ale uwaga, nagminne. W efekcie agent nie pracuje dla ciebie, tylko dla jak najwyższej prowizji, nawet kosztem twojej ceny sprzedaży. Umowa na wyłączność. Okazja czy pułapka? Niektórzy podpisują takie umowy, a potem nie robią nic, bo nie mają konkurencji. Twoje mieszkanie stoi miesiącami, bo agent nie chce dzielić się prowizją z innymi biurami. Brzmi jak świetny deal, ale tylko dla agenta. Ukryte opłaty i haczyki w umowie. Czasem okazuje się, że jeśli sam znajdziesz kupca, to i tak będziesz musiał zapłacić agentowi prowizję, bo gdzieś na końcu umowy była mała gwiazdka, bez względu na okoliczności. Takich pułapek w umowach moi klienci widzieli już dziesiątki. Jak się więc przed tym bronić? Sprawdź dokładnie każdą umowę, zanim ją podpiszesz. Im więcej obietnic, tym większa ostrożność. A jeśli masz wątpliwości, chętnie pomogę Ci przeanalizować dokumenty. Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy agenci nieruchomości powinni mieć ostrzejsze regulacje, czy to normalny biznes?